Witam. Tak wygląda trawa pampasowa po zimie, można powiedzieć słabej zimie. Dwa razy było po minus 17. Nocami przez tydzień czasu jakoś mróz się utrzymywał około minus 10. To już kolejny rok w gruncie. Tak wygląda trawa po zimie. Zawsze wysycha. W naszym klimacie, bynajmniej na północy Polski. Teraz obetnę do tak. Zobaczymy, czy odbije. Zawsze jak przychodzi mróz, to trawa obsycha. Pokażę Wam, jak wyglądała trawa przed zimą. Trawa pampasowa została skrócona do gdzieś tak 30 cm. Trochę sprzątania i uwaga na ostrość tych liści. Masakra. Jest tak bardziej ostra niż miskat olbrzymi. No i zostało czekać. W ciągu 3-4 tygodni zaczną się wysuwać, jeśli przetrwała zimę. Liście ze środka. No jakaś nadzieja jest, trochę pleśni było w środku, ale wyciąłem to, co trzeba. I z takich miejsc powinno zacząć się wysuwać trawy. Za jakieś 3-4 tygodnie nagram filmik i pokażę Wam, czy da się jakoś jednak zimować w naszym klimacie. Tylko że trzeba okryć. Ja obsypałem w tym roku obornikiem starym plus ziemia ogrodowa w koło trawy i folię na górę. Dla ciekawych, co tam z tyłu, to bananowiec Musa Basio, którego też na dniach będę odkrywał. No i też nakręcę jakiś tam filmik. Także zobaczymy, jak to będzie dalej. <clears throat> Pozdrawiam.